Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Maskarad, a to jest kolejny odcinek z Gothic dwa na modyfikacji, nie ten przycisk, Kroniki Myrtany, Archolos oczywiście. No i standardowo dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za wszystkie lajki, komentarze oraz subskrypcje. W każdym bądź razie chciałem się udać w to miejsce, w-, oczywiście w związku z questikiem, który mieliśmy oddać, ale widzę, że jego mościa, który zlecał nam to zadanko, no niestety tutaj nie ma, więc opcjonalnie możemy pójść się przespać. Chociaż nie lubię tego robić, ale no niech będzie. Oby nam nic nie minęło i będzie git. Dzisiaj będziemy sobie wykonywać różne questy, zobaczymy, co tam jeszcze zostało. Na pewno arenę omijam szerokim łukiem, a przynajmniej do momentu, dopóki nie dostaniemy jakiegoś fajnego pancerza, który na przykład, nie wiem, niweluje obrażenia do zera, <laughs> ale wątpię w sumie trochę, że takie coś będę miał w ekwipunku. No albo jakiś boost do naszych obrażeń od pięści, no bo jednak przydałoby się.
To było przecież jasne.
W każdym razie naszego kolegę powinniśmy spotkać właśnie tutaj. No to co, zagadujemy.
Hej! Mam twoją paczkę.
Sprzedali ci ją? Wiedziałem, że to na mnie byli źli.
Hmm.
Musiałem im odebrać paczkę siłą.
Cholera, mówiłem, żebyś był dyskretny. Skąd ja teraz wezmę więcej ziela? Masz tu trochę złota, żebyś jeszcze mi nie próbował odebrać go siłą. I zejdź mi z oczu.
No dobra, sorry, sorry. No to co, no to questik wykonany. No to została reszta. Hmm. W gruncie rzeczy złote innosy to też jest questik, który za dnia powinniśmy raczej zrobić niż w nocy. A musimy udać się do Mailora, czyli jeśli się nie mylę, osoby na targowisku pracującej. Znaczy na targowisku, w sensie, no, przy kaplicz... Nie, no, kapliczka? Ej, w ogóle, co tam się dzieje?
Kochani mieszkańcy miasta... Odłóż broń. No proszę, jednak można. Poszukujecie pracy?
Hm.
Brakuje wam grosza? A może jakiś inny problem spędza wam sen z powiek?
Ciekawe.
Dołączcie do nas i zatrudnijcie się u pana Volkera. Nie tylko otrzymacie sowitą zapłatę w złocie.
Jakaś rekrutacja.
Hej, ty!
Dobra, okej. Niech gada. W każdym razie ciekawe, ciekawe. Rekrutują do ochroniarzy Volkera.
Nie czujecie się zbyt pewnie z mieczem?
Interesujące. Dobra, w każdym razie mieliśmy zagadać do któregoś z tych kupców, tak? Ale chyba do tego drugiego. I oczywiście stoiska. <laughs> Do stoiska chciałem podejść, a nie do targu.
Paladynowi Kandakowi nie podoba się wasz handel posążkami Innosa.
O bogowie, znowu to samo. Ile razy mam powtarzać? Handluję legalnie! Wiem, że jest paladynem i ma już swoje lata. Ale jeśli dalej będzie mnie nękał, będę musiał porozmawiać z władzami.
Okej.
Masz wszystkie potrzebne pozwolenia?
Jeśli aż tak na tym ci zależy, możesz udać się do Mateja i dopytać się o wszystkie moje dokumenty. Proszę bardzo, zmarnuj trochę swojego czasu.
No dobrze.
Skąd bierzesz swoje figurki?
Wszystkie moje posążki są wykonane z najwyższej jakości materiałów przez doświadczonych i dobrze opłaconych pracowników.
Oj, no nie wydaje mi się.
Następnie są bardzo ostrożnie pakowane, by dotarły na moje stoisko w doskonałym stanie i wysyłane drogą morską na samo Archolos. Tam je odbierają tragarze, dostarczają do mnie i ostatecznie, za kilka złotych monet, każdy może się cieszyć własnym wizerunkiem Innosa.
Okej.
O co chodzi z tym drugim straganem?
Ten cały kandak zaczął robić taki szum o złote Innosy, że nie tylko klienci się tym zainteresowali, ale i konkurencja. Początkowo cieszyłem się. Sprzedawałem więcej figurek w ciągu dnia niż przez ostatni tydzień. Ale pewnego razu pojawił się Groen ze swoim stoiskiem. Jak gdyby nigdy nic, zaczął sprzedawać dokładnie to samo co ja, twierdząc, że moje towary są podrabiane. Co gorsza, gdy dowiedział się, skąd biorę swoje figurki, zaczął rozgłaszać, że nie jestem patriotą, bo nie pozwalam zarabiać obywatelom Archolos.
Okay. Ciekawe.
Magowie nie mają nic przeciwko?
No ależ skąd? Wręcz przeciwnie. Są bardzo zadowoleni, że przyczyniam się do szerzenia wiary w naszego Boga.
I tylko dlatego nie widzą w tym nic złego?
No oczywiście.
Chłopcze, szczegóły kontaktów z magami nie powinny być twoim zmartwieniem.
Chłopcze. No, no dobrze. Niech będzie.
On również ma pozwolenie od magów i urzędu?
Dokładnie. Nie wiem, jak do tego doszło, ale w przeciągu kilku dni zdobył wszystkie pozwolenia. Próbowałem porozmawiać o tym z magami, że jestem bezpodstawnie oczerniany. Obiecali przyjrzeć się tej sprawie.
No i tego nie zrobili, co? No tak, ma sens.
Pohandlujmy.
Okej, tylko złote innosy i inne brązowe.
Jak leci?
Bardzo dobrze. A będzie jeszcze lepiej, jeśli zaopatrzysz się w któryś z moich posążków.
No, na pewno tego nie zrobimy.
Jeśli w twoim sercu jest Innos, jeszcze wrócisz.
<laughs> No dobra, okej. Dobra, no to zagadajmy do tego drugiego.
Ładne stoisko sobie tutaj urządziłeś.
Prawda, nie mam na co narzekać, ale to i tak dopiero początek. Planuję rozwinąć ten interes. Jeszcze kilka lat i moje posążki będą sprzedawane w całej Myrtanie.
Hmm, no okej.
Czym różnią się twoje towary od tych sprzedawanych przez Mylora?
Przyjacielu, czym one się nie różnią? Moje figurki są wykonywane jedynie ze specjalnie wyselekcjonowanych materiałów, dobranych i przetworzonych przez najlepszych rzemieślników.
Mylor opowiedział mi podobną historię.
A czy wspomniał o tym, że wszyscy rzemieślnicy tworzący moje posążki pochodzą z Archolos i poprzez kupowanie moich produktów wspierasz lokalny handel?
Lokalny handel.
Mylor za to sprowadza te swoje podróbki niskiej jakości z Khorinis czy innej portowej wiochy.
<laughs> No nieźle. Mhm.
Lokalni rzemieślnicy, masz kogoś konkretnego na myśli?
Ja jestem od handlowania, nie znam imion wszystkich osób, które wytwarzają moje towary. Doglądaniem dostaw, ze względu na swoje dobre kontakty z rzemieślnikami, zajmuje się Dima. Możesz z nią porozmawiać i zapytać o szczegóły.
O, Dima.
Nie mam nic do ukrycia, w przeciwieństwie do tego niepatriotycznego Mylora.
<laughs> No to niezły patriotyzm.
Masz wszystkie potrzebne pozwolenia?
Dopiero co wyszły spod pióra samego Mateja.
Zobaczmy.
Trochę mnie to kosztowało, ale było warto. Dzięki nim mogę w pełni legalnie prowadzić stoisko na terenie miasta Archolos bez obaw, że ktoś z urażonymi uczuciami religijnymi rozkaże mi się wynieść.
No, no to super w sumie. Dobra, no to
Pamiętaj, Innos miłuje jedynie szczodre sługi.
lecimy do Dimy w takim razie. Oczywiście Dima to jest handlarka z naszej gildii, więc może by nam tam, nie wiem, udzieliła informacji na ten temat. No bo jednak jej pomagaliśmy <clears throat> swego czasu. Więc troszkę się domagam. <laughs> Można tak powiedzieć. Ale zobaczymy, co powie. No, jesteśmy obok, no to...
Przecież nic nowego.
Dobra, jesteśmy.
Słyszałem, że pozyskujesz złote innosy dla Groena.
Tak? A kto ci tak powiedział?
Groen.
No tak, wszystko jasne. Ten człowiek niczego nie potrafi zachować dla siebie. Staram się od jakiegoś czasu rozszerzyć swoją działalność, a handel tymi figurkami wydawał się bardzo opłacalny. Nikt nie wie dlaczego, ale nagle wszyscy zaczęli się nimi interesować.
Hmm, a to ciekawe.
Musiałam znaleźć tylko kogoś, kto będzie mi je mógł dostarczyć w odpowiedniej cenie.
Możesz się podzielić ze mną tą wiedzą?
Taka wiedza swoje kosztuje. Nie mogę być jak Groen i ryzykować, że ktoś wygryzie mnie z interesu.
Aha.
Mogę chociaż wiedzieć, po co ci ta informacja?
No dobra, no możemy powiedzieć. Albo nie, grajmy.
Sam zastanawiam się nad zainwestowaniem w ten interes. Może uda mi się dobić dobrego targu.
Ty pomagasz zarobić mi, ja pomogę zarobić tobie. Nie zapomniałam, jak załatwiłeś dla mnie tę sprawę z posłańcem. Towar dostarcza mi Mures. Nie wiem jednak, gdzie go możesz znaleźć.
Mures.
Zawsze to on znajdował mnie lub porozumiewał się poprzez posłańca. To on dostarcza dla mnie złote innosy. Nic więcej nie wiem.
Mures. Hmm.
Okej. Okej, pracownicy od wyładunku ze statków. Mm. No nie wiem, czy to nie jest jakiś yy, błędny kierunek, ale no w sumie możemy wybrać się do portu rzeczywiście. Ale jeszcze zahaczyłbym o Lutza.
Goniec Marvin?
Zgadza się.
Lorenzo ma do ciebie jakąś sprawę. Idź z nim pogadać.
No dobra.
Kto ci to powiedział?
Troszkę y, sprawa sama się wyjaśniła, gdzie idziemy. Dobrze wiedzieć. Ciekawe, pewnie questik albo awansik cholipka. Zobaczymy. Witaj, Lorenzo.
Hej. Mamy jeszcze jedną rzecz do obgadania, młody. Spodoba ci się to, co powiem. Obaj dowódcy naszych sił zbrojnych wyrazili zainteresowanie twoją osobą.
O.
Jeśli chcesz dołączyć do któregoś z oddziałów, to udaj się albo do Adelarda, albo do Garosa. Tylko pamiętaj, że nie lubimy zamieszania w papierach. Jeśli raz podejmiesz decyzję, to już jej nie cofniesz. Powodzenia na, powiedzmy, nowej drodze życia.
Okej. Czyli możemy się ubiegać o awansik. Fajnie, fajnie. No to co? No to mamy albo Garosa, albo yy, Adelarda. Hmm. No mogę mieć albo taki pancerz, co w sumie fajnie wygląda, albo mogę mieć pancerz taki jak mój dowódca z drugiej ekipy chyba, jeśli dobrze rozumiem. Eee, I powiem szczerze, że chyba bym wolał ten, ten e, myśliwski, bo jednak jesteśmy pod zręczność.
Podobno chcesz mnie w swoim oddziale.
Niewykluczone. Wśród tropicieli Araxos jest miejsce tylko dla najlepszych. A ty udowodniłeś, że masz na takiego zadatki. Co o tym myślisz?
No, w sumie dawaj.
Jestem gotowy dołączyć do twojego oddziału.
Jak ty sobie tak dobrze poradziłeś podczas misji? Przykro mi, ale umiejętności strzeleckie są dla tropiciela Araxos najważniejsze.
O nie! No dobrze, dobrze.
Wróć, kiedy nabierzesz już odpowiedniej wprawy.
Pięć punktów do łucznictwa. No nie spodziewałem się takiej agresywnej teorii tutaj. <laughs> Dobra, to sprawdźmy. Nauka w Gildii Kupieckiej. Kto uczy łuków, bo bym się nauczył? Um... Mhm. Czyli po prostu muszę się u kogoś jeszcze nauczyć. Aj, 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 aj.
Nie pozwolę, żeby mnie tak traktowano.
Mam kilka podejrzeń, kto mógłby mnie jeszcze nauczyć. W ogóle obywatel strasznie dziwnie biegł w naszą stronę. Pójdziemy tam, gdzie mam teorię, że może się nauczę. Ale jeśli nie, no to, no to wiadomo, nie? Raczej sobie odpuścimy na razie awansik. A już myślałem, że będę miał fajny tytuł na odcinek. <laughs> No ale nieważne.
Kradzież oczywiście.
Chcę się podszkolić.
Dobra, czy ja się mogę w łukach podszkolić? Mogę. Czy ja mogę? Mogę, dobra. No i piąteczka. No i chyba teraz możemy już przyjąć ten awans, cholipka, no. Jak ja sobie poradziłem w trakcie tych misji? No, po co strzelać z łuku? Halo. Ile wymaga w takim razie? trzydzieści pięć procent? Specyficznie dosyć. Myślałem, że trzydzieści to jest git, no ale okej.
Jak to znosisz?
Dobra, mamy go. Dobra, gagatku, daj mi ten awans.
Jestem gotowy dołączyć do twojego oddziału.
No, no, trochę potrafisz. Z przyjemnością wcielam cię do oddziału tropicieli. Zobaczysz, nie pożałujesz.
Okej. No trochę komplikacji było, ale no niech będzie.
Od tej chwili moje rozkazy są dla ciebie ważniejsze niż polecenia Adelarda. Jako tropiciel musisz pokazać wszystkim myśliwym na wyspie, kto tu rządzi.
Okej.
Twoje zlecenia staną się teraz bardziej niebezpieczne, ale też o wiele lepiej płatne. Żebyś mógł im sprostać, otrzymasz dostęp do najlepszego sprzętu i nauczycieli. Tylko pamiętaj, jeśli mnie zawiedziesz, to skończysz nie z jedną, ale dwoma strzałami w kolanie.
<laughs> Okej, okej.
W takim razie jestem spokojny o moje kolano, bo nie nawykłem nawalać.
Nawiązania do Skyrima, ciekawe, ciekawe.
I to właśnie chciałem usłyszeć. Idź teraz do Ingora. Będzie miał dla ciebie nowy sprzęt. W końcu się dowiesz, co to znaczy nosić porządny pancerz.
Okej, no dobra, super. To pierwsze po pancerz, a dopiero potem po instrukcję odnośnie pracy, tak? Proste. Dobra, witaj Ingor.
Potrzebuję pancerza.
Gratuluję awansu. Łap! To twój nowy ciuszek.
Uuu.
Potrzebuję pancerza.
Zobaczmy, czy mamy już coś do kupienia. Chyba nie za bardzo. A szkoda, szkoda. Zobaczymy sobie statystyki, jak to wygląda. No to tak, tutaj mamy siedemdziesiątki w gruncie rzeczy, a tutaj jest ulepszony i on ma no mniejsze statystyki, no nie? No, ale no wiadomo, no w końcu frakcja wyżej, znaczy frakcja. Mm, no, awans. <laughs>
Pohandlujmy.
Dobra, widzę, że nic odkrywczego u niego nie dostaniemy. Nauczyłbym się tego kowalstwa, na zielony chociaż.
Naucz mnie podstaw kowalstwa.
Podstawą podstaw są materiały. Nawet najlepszy kowal nie stworzy dobrej broni z byle czego. Musisz zaopatrzyć się w coś porządnego, jak to. Mając odpowiedni surowiec, rozgrzej go nad kuźnią, a potem rozrób na kowadle. Stosując się do instrukcji ze schematów, stworzysz w ten sposób prostą broń.
Okej.
Dobra, następny poziom poproszę.
Naucz mnie lepszych technik kowalskich.
Skoro już znasz podstawy, to możesz skupić się na doskonaleniu techniki. Oczywiście, żeby nabrać wprawy, trzeba po prostu kuć. Stawiaj przed sobą nowe wyzwania. Próbuj sił z lepszymi schematami i na bogów. Pamiętaj, że broń służy do walki, nie ozdoby. Praktyczność ponad wygląd.
No dobra, dobra. Ma sens. No i tylko tyle mnie nauczy, przynajmniej na razie. osiem punktów i tak mi zostało, to za dużo byśmy nie zrobili z tym już. No ale myślę, że możemy być zadowoleni. Tak naprawdę. Dobra, weźmy sobie już questika. Jeśli jest oczywiście.
Jest jakaś robota specjalnie dla tropiciela?
Robota dla tropicieli zawsze się znajdzie. Zobaczmy, co mógłbym ci przydzielić.
No, no.
To będzie odpowiednie. Ktoś musi sprawdzić teren, przez który nasz współpracownik Ernesto będzie szedł do Wielkiej Winnicy. Chyba znasz tamte okolice, prawda? No właśnie. Jakieś pytania?
Hmm.
Do Wielkiej Winnicy prowadzi kilka dróg.
Nas interesują dwie, bo Ernesto jeszcze nie zdecydował, którą wybierze. Pierwsza to stary tunel w górze naprzeciwko miasta. Oczywiście nie ten zawalony, tylko ten, który prowadzi do lasu za Wielką Winnicą. Druga to ścieżka biegnąca przez zrujnowany wąwóz. Wiesz, ten, gdzie osypujące się skały są podtrzymywane przez kilka belek.
Okej.
Po co idzie do Wielkiej Winnicy?
No a po co kupiec może gdzieś iść? Ma tam jakiś interes do zrobienia. Nie wiem jaki. I zakazuję ci go wypytywać o szczegóły. Ludzie cenią sobie nasze usługi, właśnie ze względu na dyskrecję i brak dodatkowych pytań.
No dobra, spoko.
Rozumiesz?
Jak słońce.
Oczywiście.
Czy tam bardziej jasne, jak słońce.
Mam kogoś do pomocy?
Daj spokój. Kilku ludzi wysyłamy tylko do trudnych zadań. Myślę, że tyle informacji ci wystarczy. Do roboty.
No dobra. No to lecimy. Zobaczymy, co się z tym je, cholipka.
Trzeba było mnie spytać wcześniej.
Też dostaliśmy możliwość budowania broni już w schematach. Tylko gdzie te schematy? Um, no, cholipka, gdzie te schematy? Hmm. O, o, tutaj, no tak. <laughs> Nice.
Mnie i tak.
Rycerskie ostrze, jakieś takie rzeczy. Będzie trzeba posprawdzać, bo już możemy budować bronię na drugim tie-, tierze, z tego co się orientuję. Czytając tak na szybko.
Rozumiem.
Wszystko jest możliwe.
Info wszelakie. Mm. Trochę rzeczy powinienem też tutaj posprzedawać ogólnie.
Rozumiem.
Dobra, okej. To sobie przeczytajmy.
Każdemu jest
Rozumiem.
Żeby już się pozbyć.
Rozumiem.
Oczywiście bronie dosyć słabe, chociaż jak tutaj widzę, miecz pojedynkowy sto pięć w siecznych, nawet nieźle.
Rozumiem.
My osobiście mamy na broni sto dziesięć, więc przynajmniej na razie nie jest nam to jakoś super potrzebne. Produkowanie oczywiście. Oczywiście jak będzie lepszy jakiś tier broni, no to ja będę obowiązkowo w to inwestował, tak? No, w zakup oczywiście, w zakup.
Hej, ty! Rozmawiałem z Martą.
Sądząc po twojej minie, nie masz dla mnie dobrych wieści.
Nie mam. Pomimo upływu lat ciągle jest wściekła. Nie wiem, co między wami zaszło, ale lepiej nie pokazuj się w Silbach.
Nie, nie mogę tego tak zostawić. Trzeba coś wymyślić. Może upozorujemy moją śmierć i jej serce wreszcie się skruszy?
O, super.
Albo napad bandytów, albo...
Albo powiesz mi, co tak naprawdę zrobiłeś, że w jej oczach płonie żądza mordu.
Nie chciałbym cię wtajemniczać w szczegóły.
W takim razie radź sobie sam. Zmarnowałeś wystarczająco dużo mojego czasu.
Czekaj, no już dobrze, powiem wszystko. Pamiętasz, jak ci mówiłem, że wskoczyłem na statek bez pożegnania? Więc nie do końca tak było.
Okej.
Odchodząc, pożyczyłem od Marty trochę złota.
Chciałeś powiedzieć, ukradłeś jej oszczędności.
Ajajaj.
No, tak. W dodatku nie był to mój pomysł, bo nie opuściłem wyspy sam. Był ktoś jeszcze.
Oj, oj.
Nie żartuj. Może mi jeszcze powiesz, że z inną.
Nie znałeś Wery. Nie wiesz, jaka potrafiła być przekonująca. Szkoda tylko, że zostawiła mnie przy pierwszej lepszej okazji.
Ajajaj.
W takim razie nie dziwię się, że Marta nie chce mieć z tobą nic wspólnego.
No ja tak samo się nie dziwię.
Tak, wiem, spieprzyłem jej życie, ale nim wrócę na kontynent, chcę wszystko naprawić. Masz jakiś pomysł?
Hmm.
Zacznij od spłacenia długu.
Nie najgorszy początek, ale to za mało.
Prawda, to nie wystarczy. Jednak zdecydowanie warto od tego zacząć.
Racja. Trzymaj i wszystko jej zanieś. Masz jeszcze jakieś pomysły?
Mogę zorganizować wam schadzkę gdzieś poza Silbach.
To jest myśl. To musi być coś niezwykłego. Dobre jedzenie, wino, odpowiedni klimat i, i muzyka. Koniecznie muzyka.
<laughs> Okej.
Umiesz grać na lutni?
No niezbyt.
Nie, za to ty zaczynasz grać mi na nerwach.
Spokojnie. W takim razie znajdź jakiegoś grajka. Archolos to kulturalna stolica regionu. Na pewno znajdziesz kogoś chętnego.
Człowieku, nie będę dla ciebie latał po całej wyspie, nie za darmo.
A co powiesz na dobry miecz prosto z kontynentu? Takiego oręża nie znajdziesz na tych wyspach.
Hmm, ciekawe.
To mogłoby mnie zainteresować.
A więc mamy umowę. Miecz za przebaczenie Marty.
Niech będzie.
Trochę dużo do roboty.
Wróćmy do kwestii twoich długów.
Ach, tak, trzymaj. Zacznij od przekazania Marcie złota. Przy okazji, może dowiesz się w wiosce, co by mogło jej zaimponować?
Zgodnie z nowymi rozporządzeniami królewskimi, każdy właściciel wszelakiej wielkości łodzi i okrętów zobowiązany jest
Jej nie pytaj, ale ktoś na pewno dobrze ją zna. Może będzie w stanie ci pomóc.
Nie zaszkodzi popytać.
zgłosić się do urzędu miejskiego.
Im szybciej wyruszysz, tym szybciej cała ta nieprzyjemna sprawa będzie za nami.
Wszystkie środki transportu morskiego muszą być zarejestrowane, by w
Powodzenia.
<laughs>
razie konieczności mogły zostać skonfiskowane w celu poprawienia obronności wyspy.
Załatwiamy jeszcze swoje sprawy oczywiście. Pójdziemy w swoim czasie.
Za każdą zarekwirowaną łódź zostanie wypłacona.
Ja bym jeszcze luknął oczywiście do naszego tutaj kolegi, który ulepsza pancerze, no i tam się dopytał, czy mogą nam ulepszyć ten super pancerz. Ja trochę mam nadzieję, że tak, no ale może tak nie być, no bo w sumie to może być pancerz, który ogólnie nam gildia będzie ulepszać, to też jest taka możliwość, nie? Chociaż wątpię, no bo zazwyczaj dostawaliśmy nowy tier, no nie bez przyczyny nam dają e, ten, nowe pancerze czy coś.
Hej.
Hmm, okej. Chyba mogę. To jest ten strój, mam nadzieję. No chyba tak. No i super, dobra. Trochę wydane, no ale jest, tak, pancerzyk z ulepszonymi statystykami. No, bądź co bądź, te statystyki są dosyć ważne. Dobra, podejdziemy sobie przy okazji jeszcze do naszego mistrza skrzynek e, otwierania, oczywiście. Sprawdzimy, czy ma dla nas jakiegoś nowego questa.
Dobrze, że jesteś.
No i rzeczywiście.
Mam kolejną skrzynię do otwarcia. Bierz się do roboty.
No, warto tu przychodzić często. Hmm, chyba zdjąłem ten... Mój pierścień do skracania kombinacji, szkoda. A nie. Szczaw królewski, opus magnum Ernesto, wytrychy, pas zręczności. Kurde, już drugi taki mamy. Interesujące.
Hej!
Radzisz sobie coraz lepiej, a przy okazji moje zamki stają się coraz wytrzymalsze. Dobra robota, chłopcze!
No i super.
Muszę ci przyznać, że nie mam pomysłu, jak mógłbym jeszcze bardziej usprawnić ten zamek. Chyba będę potrzebował trochę więcej czasu na wymyślenie czegoś lepszego od podstaw. Do tego czasu pewnie nie będę miał dla ciebie żadnych nowych kufrów.
No dobra, okej.
Oczywiście dalej możesz przynosić do mnie towary, a i może jakieś specjalne zlecenie znajdzie się za jakiś czas.
O, no okej. Otwieranie zamków mistrz z, z zero P L N-ów, zero P L N-ów <laughs> i zero punktów nauki. Fajnie.
Naucz mnie mistrzowskiego otwierania zamków.
Na tym etapie reguły gry troszkę się zmieniają. Wcześniej radziłem ci, żeby nie pchać zapadki na siłę, ale to nie zawsze jest najlepsza metoda. Jeśli odpowiednio podeprzesz wytrych palcem, zmniejszysz szansę, że się złamie. Dzięki temu będziesz w stanie przesunąć nawet oporny mechanizm.
O, ciekawe.
Zapamiętuj też sekwencję, to bardzo ułatwia cały proces. No i jeśli już wziąłeś się za zamek, nie rezygnuj, aż osiągniesz swój cel.
No, ma sens. Właśnie, zapytamy jeszcze co nowego, bo on mówił jakieś ciekawe questy od czasu do czasu.
Ej, ty! Co nowego?
Chłopcze, płacę.
Okej, no to nie. No to co, jesteśmy już mistrzem złodziejstwa. A przynajmniej otwierania zamków, chociaż kradnięcia yy, kieszonek też w sumie, <laughs> jakby się uprzeć. Co jest w sumie bardzo fajną wiadomością. Sprawdzę, jak tam stoimy z odcinkiem. No i stoimy z odcinkiem aż za bardzo. Yy, więc w sumie tak naprawdę możemy mm, porobić jeszcze troszkę tych questów. Ale to oczywiście wiadomo, w następnym odcinku. Na razie to sobie co najwyżej wyjdziemy z miasta. No bo musimy się jednak wybrać do winnicy. Wyjdziemy sobie tym drugim wyjściem. Bo z tego wyjścia powinno być o wiele szybciej. No i w każdym razie co? No chyba się już będziemy żegnać dzisiaj, tak? Więc y, oczywiście dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za dotrwanie do tego momentu.
Ludzie, musicie stanąć razem ze mną!
O.
Musimy obalić straż!
<laughs> No nieźle.
Zniszczymy mury miasta i nie będzie żadnych ograniczeń! Ty, tak ty, przyłącz się do mnie! Spalimy to miasto do gołej ziemi!
<laughs> Dobry.
Tak, zróbmy to. To jaki masz plan?
O cholera!
Co jest?
Nie sądziłem, że tak daleko zajdę. Wybacz, muszę przemyśleć kilka rzeczy.
<laughs> No, w każdym razie dziękuję wam, że dotrwaliście do tego momentu. Jeśli wam się spodobało, to prosiłbym standardowo jakiegoś lajka, komentarzyk albo subskrypcję. To naprawdę motywuje oraz pozwala na dalsze nagrywanie oczywiście z coraz to większą przyjemnością. W każdym razie ja byłem Maskarad. To był legendarny Gothic dwa na modyfikacji oczywiście Kroniki Myrtany Archolos. No i co, no mam nadzieję, że zobaczymy się oczywiście w następnym odcinku, tak? Który no będzie bądź co bądź jutro. Jak oglądacie to <laughs> oczywiście równo z datą, a jak nie, no to polecam sobie kliknąć po prostu następny odcinek. W każdym razie to by było na tyle. Ja byłem Maskarad. Do następnego. Pa, pa!